Witam. Mam ochotę i tak pomyślałem, że sobie zrobię takie wyzwanie, moi drodzy, że przejdę wszystkie Call of Duty, a wy będziecie to oglądać. Albo nie. <laughs> Odpalamy nową gierkę. Dajmy sobie po prostu na trudnym, na weteran to, weteran to, to, to nie jest dobry pomysł. I ogólnie zaczynamy w czterdziestym drugim roku, czyli druga wojna światowa już na chwilę trwa. Zaczynamy w jakimś obozie w Georgii. Oho, U S A. Siema ziomek. Mamy sobie poglądać na start plakaty, żeby tutaj się zapoznać z samouczkiem. No tutaj mamy cały ten poligon, czy jakoś tak. Czekaj, C, to się czołgamy, C, czekaj, Control C, C? Dobra, nieważne. Skaczemy, idziemy. Teraz musimy zejść jeszcze niżej. Normalnie tutaj mamy druty kolczaste. Jak się zahaczymy, to lipa. Siema ziomek. To niech to wala. Dobra, po drabince, elegancko i mamy to, łatwiutko. O, i w końcu mamy karabin w rączce. Trafić y, obiekt sześć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, snajperę teraz mamy. Snajpera siedzi. Co mamy? Thompson. Py, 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 py. Chyba trafiłem. O, granaty! Let's go! Patu, na chatę, rzucamy granata. Tylko musimy tak trochę wyżej ogarniać ten. Ała, no dostałem obrażenia. A jakbyśmy tak wzięli granata i tak... No dobra, może lepiej nie. A gdyby tak strzelić tego gościa... Dobra, lepiej nie. O! C cztery, C cztery. A co jest jak to strzelę? Nie wybucha od razu. Elegancki wybuch! Dobra, udało się, moi drodzy. Przeszliśmy szkolenie szybciutkie. czterdziesty czwarty Anglia. A, i Francja już. No i sobie spadliśmy z spadochronu, elegancko. Musimy się skradać. Oho, widać wroga. Gdyby tak... Pyk. Headshot. Skąd wiem, że to wróg? Nie mam pojęcia. Jest tu ktoś jeszcze? Jakiś Niemiec? Coś ten tego? Tego co widzę, to nie. Ziomek, ma coś fajnego? Jakąś broń? Ten tego? Nie. Ogólnie w tych grach jeszcze nie da się sprintować. To nie te czasy. Dobra, tu coś mamy, jakiś pakunek. Widzę Niemca. Pyk, headshot. No pokaż się. Gdzie on jest? Ej, co jest? On mnie widzi jako nie? No, walone krzaki. Gdzie on jest? Ty zabiłem go? Ty no? Niechcący, ale zabiłem. <laughs> Nice. Znaczy chcący, ale no tak ten. Dobra, odpalamy tutaj mechanizm. Jest jakiś nadajnik czy coś. Gra zapisana, let's go. Oho. Słuchaj, syreny. Leci samolocik. I chyba cała reszta skacze ze spadochronu teraz. Normalna inwazja, let's go. No to nasi, siema, siema. O! O nie, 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 nie! Strzelają! Nagle tak instant otworzyli okno. Nie ma strzelania. No ile on ma tam H P? Wytrzymały ziomeczek. Bombardują mi chatę elegancko. Mogli trochę wcześniej. Witam serdecznie. Witamy. Z tej strony demokracja. Czy ktoś otworzy te drzwi, żeby tam wejść? O, gość wystrzelił z buta. Jest tu Niemiec. Nie uciekaj. O, tu są jeszcze na górze. Ostrożnie, żeby nie paść. Niemiec, Niemiec, Niemiec. Kolejny Niemiec w oknie. Kurde, jaka zadymka bombardowania.
<laughs> Widzę, że ci moi tak słabo strzelają. O! Ktoś tutaj? O, wow, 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 wow. Nie wstawaj, nie wstawaj! Wezmę sobie niemiecką broń. Po Niemcach będę zbierał. No, ziomek jakiś pierwszy, ja się trochę cykam. Oj, co jest? Ej, Niemiec, Niemiec za drzwiami! Tam jeszcze ko- a nie, to mój! <laughs> Nie wiem, skąd się zrespił ten Niemiec. Dało się pierwszą misję zrobić, ale, że tak powiem, nieudolnie. D-Day. dwudziesta godzina? A nie, dwadzieścia minut może. Okej. Trochę H P sobie zregenerowałem bardzo dobrze. Miałem lipę. Może teraz będzie nieco lepiej. Trzeba się gdzieś chować za drzewami czy coś, za krowami. O kurde, tam gościu nawala. Gdzie jest snajperka? Kurde, jeszcze mój mi zasłania pole, nie widzę. Dobra, tutaj leży, cyk, cyk, cyk. Jeszcze bombardowania. Padnij za krową. Dobra, biegnę szybko, biegnę, biegnę, biegnę. Aha! Straciłem prawie całe H P, jeszcze gościu tam zaczyna strzelać. Dobra, muszę paść. Tam jest Niemiec w tym oknie. Może jak tak rzucę? Nie. A tak? O, chyba się udało. Rzucamy granata. O nie, oni rzucili granata, uciekaj. Dobra. O nie, jeszcze tu idą. Widzę to Niemca, siema. Nie, co jest? Kurde, czemu ta gra mnie tak straszy? Nagle znikąd nas atakują. Niemcy, Niemcy, Niemcy! Ojej, nie, nie, jeszcze tam ziomek nawala. No idź ziomek, no nie mogę nic zrobić, no. Jeszcze się patrzy na mnie. Padł? Nie. A teraz? Też nie. A teraz? O. Ważne, że wyszło, nieważne za którym razem. Kurde, znowu nawalają. Dobra, rzucam im granaty. Macie na święta. Ała! Kubańcy nawalają. O, dobrze, granatami ich dojechałem. Uciekają oni po tych domach. No wychyl się. Pyk, pyk, nie macie. Pyk, pyk, pyk. Wow, wow, wow. Bo jak się z Kubanem headshota nie sprzeda, to nie wstają. Dobra, biegnę tam, biegnę tam. Kamikadze. Nie kamikadze, Rambo. Kamikadze to było coś innego. Tu, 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 wszystko git, git, git. O, tu Niemiec, dobra. Leży? Leży, okej, okej. Czyściutko, milutko. Oni w ogóle nie sprawdzają pozycji. Po prostu biegną sobie do przodu. Drabinka. A, to, to nikąd nie prowadzi. Kolejny ostrzał. Ała! Kurde, skubańcy jak nawalają. Dobra, leżą. Ten też się nie ruszaj. Dobrze. Jest okej. Czy nie? O kurde, jeszcze z tej strony. Dobra. Stał. Dobra, leży. Czasami to jest taki błysk przy tym strzelaniu, że w ogóle nie widać, czy się kogoś trafiło, czy nie. Tu jest ziomek kolejny. Pyk, pyk. A to mój, dobra, już chciałem do niego strzelać. O, idą kolejni. Ała! Tu! Niemiec! Pyk, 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 pyk. Niespodzianka. A to mój, to mój, dobra. Pyk. Nie ma karabinu. A to mój, jest! Czemu moi tak mi wychodzą pod lufy co chwilę?
Pyk, pyk. Chcecie trochę demokracji? Jeszcze tutaj idą. Dobra, ale pojazd jest. O nie, oni tam znowu. E, dobra, Niemiec leży. Tu kolejni. <laughs> Ej, czasami te, ci moi koledzy to robią niezłą robotę, a czasami wchodzą mi po prostu pod lufę. Siema, ziomy. Nie ma strzelania do samolotu. Tu też ich nawalamy. Tu jeszcze jest jeden. Pyk, pyk, pyk. Co my tu mamy? Musimy to wysadzić? A nie lepiej wziąć to na swoją stronę, że tak powiem? Korzystać z tego później? No ale nic, no wysadzamy, pięknie. Piękne wybuchy. I to chyba kolejny musimy taki rozwalić. Granaty jeszcze rzucają, skubańcy. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Lubię Call of Duty, bo w Call of Duty mniej więcej jest tam, że tam gdzie celujesz, tam leci kula. I to jest dla mnie niesamowite. Ała! Który to taki nawala? Kurde, jak oni mi nawalają, to jest strasznie. Aha, umarłem! No to moi drodzy, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Aha! <laughs> Ja nie mogę. A mi gościu zezłomował. Szkoda, że nie mam granatów, już wszystkie wykorzystałem, bo nam porzucał trochę. Może coś od tej strony spróbujemy? O, tu widzę Niemca. No co jest? Czemu ja dostaję, jak ja strzelam do ciebie? O! Siema! O, ty! A to mój? Czy nie mój? Nie wiem. No chyba nie. Ała! Skąd oni się biorą? Dobra, wywalam to w powietrze. Ty, nagle gościu ci się respi, co nie? Myślałem, że już wszystkich pojechałeś, nagle się pojawia. Się cykam, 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 trzeba uważać. O, są! Już czekają. Trzeba się dostać tam na lewo i ten im ogarnąć, żeby już nie strzelali. Jeden poszedł spać. O nie, nie, ła, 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 znowu skądś atakują, nie wiem skąd. A stamtąd, a umarłem. O, a co to? Mm, ale fajne, snajperkowate. No i teraz to można się elegancko tutaj skitrać. I pyk, jeden leży. O, na dwóch! No dajcie mi snajperkę, to wygram wam całą wojnę. Pyk. Te nawalają, dobra, kolejny leży. Tu w hełm dostał. Ziomek mnie osłonił swoim ciałem, bardzo dobrze. A czekaj, to... A nie, to nie był mój, tylko mój mi chodzi pod lufą. No dobra. Czekaj, czekaj, panie, bo tutaj... O! Widzę jeszcze Niemca. Tu strzela ziomek coś. Siema. <laughs> Witam. Nieładnie tak strzelać. Dobra, walamy to w powietrze i uciekamy. Uje, szybciej uciekaj! Będzie wybuch, elegancko. Mamy to. Mamy to, moi drodzy. Piąta godzina. Raczej nie pięćsetna godzina. Aha. Niemcy kontratakują teraz, z tego co widzę. Dobra, dobra, biegniemy do tej chaty. No szkoda, że nie mam za bardzo amunicji do tej bronki. No to jest jakaś ten, snajpera? No nie bardzo. Miejmy nadzieję, że jakiś Niemiec tutaj będzie miał tą brońkę, żeby móc jakoś dać naboje. Niemcy wybiegają! Kurde, trzeba celować. Czołg jeszcze jedzie. Ała! Nie tak ostro. Ała, kurde, jak oni nawalają.
Aha. <laughs> To namierzyłem typa. On biegnie tu, to ja sobie też... O! Oni od razu się respią, jak ja wybiegnę. Ała! Znowu dostałem, znowu mam mało H P. Aha. Dobra, chyba teraz git. Udało się tutaj oczyścić. Ma, ten nawala tutaj z kościoła. My mamy wziąć sobie bazukę. Ale Niemcy tutaj atakują. Dobra, musimy sobie oczyścić trochę teren. Dobra, muszę biec, muszę biec, muszę biec. Dobra, chyba jestem w miarę bezpieczny. Uśmiech. Dobra, mamy to. To mamy wrócić do kościoła. Kurde, ile biegania tutaj. Dobra, nawalamy w nich. Pyk, pyk, pyk. Mam już trochę amunicji do tej bronki fajnej. Przestań biegać! Dobra, ale dostaję, dostaję chłopaki. Normalnie ten, stoją teraz elegancko, nie ruszają się. Spoko opcja. Dawaj, z tym postrzelamy sobie, ale moc. Nawet nie wiem, gdzie strzelam, co nie? Nawet nie wiem, czy kogoś trafia, czy nie, bo po prostu tu jest jeden wielki biały promień. Ała! Już chyba wolę ze snajpy do nich nawalać. Dobra, udało się, utrzymaliśmy kościół. Znowu zmieniałem pozycję. Ta robota mnie wykończy. Oho, znowu atak. Moi, nie moi? Chyba nie moi. Nie strzelaj. Dobra, tutaj padli wszyscy. Gdzie uciekacie? Nie ma uciekania. O nie! Jeszcze ich więcej. Aha, chyba mam stąd uciekać, tak coś czuję. Zbombardowanko. Aha, i czołg kolejny. No dobra, ale go rozwalę od razu, pak. Pyk, nie macie. Dobrze, wziąłem bazukę ze sobą. Niemiec, Niemiec, pyk, pyk. Kurde, my ciągle po tych lokacjach biegamy. Co do jednej, to do drugiej. Gdzie teraz? Co, znowu do kościoła? A nie, tędy chyba. A, to jest ten. Opa, chłopaki wchodzą na czołga, otwierają, strzelają, rzucają granata i uciekają. No i też tak można. Lipa dla chłop-, dla Niemców, że nie zamknęli klapy. Ej, aha, jeden <laughs> zginął podczas wybuchu. A mam iść dalej. E, jak mi gościu nagle wyszedł, już chciałem do niego strzelić. Oho, tu mamy fajne stanowisko. Leży snajpera. To znaczy trzeba będzie strzelać. Pięknego heada już strzeliłem. Okej, nawalają kolejni chyba. Jakieś bombardowanko. Nie ma, śpi tam. Biegnie kolejny na asystenta, żeby dostać heada. Gdzieś tu jeszcze jest kilku. O, tam jeszcze nawala. Nie macie. Patrz na te stanowisko, ty, jak zostali tutaj. O, tu jeszcze je, widzę jednego, leży. Tam jeszcze. A to ci z, z moździerza nawalają. Kolejny, pyk, nie macie. Ktoś jeszcze będzie wbiegał na te stanowiska, czy mogę iść do przodu? Chyba mogę iść do przodu. Stalowe bydło, jak coś tu mamy. On nas ochroni. O, co my tu mamy? O, jak fajnie. Okopy, możemy się czuć bezpieczniej. Zastrzelcie tego gościa, nie po prostu biegniecie. I sobie pobiegli chłopaki na bok. Siema chłopaki, co robicie? Jak tam słychać? Strzelacie? Dobrze strzelacie? O kurde, co za niespodzianka. Się zdziwili. No i dobra, moi drodzy, misja chyba wykonana. O, ładny samochodzik. Ała! Ty! Mogłem mnie to zabić! Ostro. No i dobra, i teraz z tego co widzę, to musimy gdzieś się przebić przez linię frontu. Samochodem. Normandia.
Oho. Gra zapisana. Muzyczka już taka ten. Oho, i są Niemcy. I my się z nimi mamy nawalać. No nieźle. Tylko tak ciężko będzie się strzelać z nimi z samochodu. A, możemy się wychylić, okej. Gdzie? Aha, blokują drogę. Eee, kurde, nie, że on tak jeździ ostro samochodem. Że tak powiem, ziomek prowadzi nas przez pole. Drogi się skończyły. Ty, to jest, są Niemcy! Kurde, panie, kochany, to nie jest takie proste. Dobra, musimy strzelać w kierowcę. W teorii. Dobra, dobra. Pyk, pyk, kierowca. Teraz tego. Kurde, ale to chyba tak nie działa. Chyba wszystkich innych muszę pojechać. Dopiero później kierowca pada. Kurde, jaka nawalanka. Normalnie G T A. G T A podczas drugiej wojny światowej. O, dobra, wywalili się, let's go. A tu jeszcze blokada. Amunicja się zaraz skończy, to będzie najgorsze. No mogę z tego do nich nawalać też. Jak trafię, to porządnie. Dobra, uciekamy. Aha, jeszcze czołg tu mamy. Eee, dobra, dobra, leżą, leżą, leżą. O, mała, tylko że nie umarł. Ty, mam kapkę H P dosłownie. Przydałby się jakiś save. O nie. Nie strzelać do mnie. A tu mamy czołg, nam teraz zagradza. To wsteczny, wsteczny. Tylko że nikt nie trafił, błagam. Nie, strzelił, skubany, strzelił. Nawalamy jeszcze, dobra, jeden padł. Aha, okej. Musimy chyba zmienić pojazd. O, Niemcy tu wchodzą. Ja H P nie mam. Potrzebuję heala. Cykam się, trzeba tutaj wszystko sprawdzić. Nie, dobra, pa, ile apteczek. Mamy to. Dobra, będę żył. Pyk, pyk, nie macie. O, kolejni wychodzą tam, pyk. Kolejny, no wychyl się. O, ej, pyk. Oj, tu jeszcze ziomek był. Ała! Jak mi zadał obrażenia skubany. Jedną trzecią H P mi zabrał. Oj, e, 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 f, f. <laughs> Tak mi wybiegł, że dostałem, nie wiem, wylewu. Dobra, czy ja tu jestem bezpieczny? O nie, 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 ty gościu w Niemiec tutaj w oknie! Nie zauważyłem go. Co on tam robi? Co ty robisz? Uspokój się. Dobra. Game saved. Dawaj ten. Dobra, wolę ze snajpy swojej nawalać. Oni są daleko. Lepiej ich tutaj tak na strzała ściągać. Pyk. Pyk. No kryję, kryję was, kryję, kryję, tylko ich jest naprawdę dużo, ja jeden sam. Dobra, udało się. Jest spokój, mamy nowy samochód. Produkcji raczej niemieckiej. Znowu się pojawiają wszyscy. O, przez płoty! Dobra, dobra, ała! To nie jest chyba dobry pomysł centymetr od naszego wroga stać. Znaczy jechać w sumie. O kurde, jeszcze nawalali do mnie. A to czołg znowu! Dobra, udało się.
Ty ile Niemców! Chowaj się jakoś. Dobra, chyba udało się. Dobra, uciekamy. Z tego miasteczka dziwnego. <laughs> Gościu ma taką adrenalinkę, że teraz nie zwolni. No i dobra, dojeżdżamy tutaj do jakiegoś miejsca zbiórki. Siema chłopaki, to już są nasi. No fajna misja, taka dynamiczna. Ej, to mamy iść za ziomkiem. Coś mi tu mówi, że tu będzie jakaś bitewka. Oho. Dobra, widzę ziomeczka, siedzi tam, tylko najgorsze jest to, że już nie mam tego fajnej snajperki, tylko mam takie coś. Dałby człowiek najpierw namierzyć. Pyk, pyk. A nie, oni się wychylają i zdradzają, gdzie ja jestem, co robię. Tu kolejny. Dobra, łatwo tutaj pojechać tych Niemców. Jacyś nieogarnięci. Ja nie wiem, jakoś się im nie chciało walczyć. Za tysiącletnią Rzeszę. Oho, będzie wybuch. No i pięknie. Fajerwerki. Ja sobie zmieniam od razu tę broń na ich. Bo ich będziemy zabijać, będziemy z nich podnosić to. I taka amunicja nigdy nam się nie skończy. Oho, Niemiec. O, ale, po, ale dostał. O nie! Kurde, najgorzej. Elo, chłopaki. Czemu nic nie siada? Dobra, dawaj to, na blisko. Na blisko to będzie lepsze. Pyk, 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 nie wstawaj. O, kolejny biegnie. Popadali chłopaki, let's go. Rzucę im tam granata. Jest tak głośno, że nie powinni słyszeć, tylko czemu tutaj gościu idzie dalej? O kurde, o kurde. Dobra, to nasz, nasz jest nieśmiertelny. Moody robisz za żywą tarczę. Pyk, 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 pyk. Witamy serdecznie z tej strony kolonizacja brytyjska, amerykańska. Ej, co jest? Co ten Niemiec? <laughs> Co on tak dziwnie biegał na mnie? O, będzie kolejny wybuch. Dobra, dobra, get backam tutaj. Opa, jakie otwarcie. Witam serdecznie. O kurde, kolejny. Rzucę im tam granata, na pewno ktoś tam jeszcze jest, co nie? Granatę! Słyszałem tu granatę. O! O! Gościu wybiegł. Dobra, dostali ich tam granatami. Elegancko. Ty, nawet kilku zabiłem z tych granatów. Ty, ten jak wbił od razu, pyk, pyk, nie ma ich. Co my tu mamy? Jakieś plany. Dokumenty. No otwieraj te drzwiczki. A, czysto. Jak oni blisko podchodzą tutaj, co jest z wami? Nie tak. O! <laughs> Znaczy, jest tragedia, nic śmiesznego. Ale dostał heada. A, mamy go osłaniać! No to niezły jestem w osłanianie. Coś tam strzelam, coś tam strzelam. Pyk, pyk. Dobra, ma już tego ziomeczka? Tam chyba udało się. O, dawaj T N T. O, ty jak kolejny dostał heada. Dobra, odpalamy i spadamy. Jeszcze trochę co nieco tutaj postrzelamy. Dobra, i coś czuję, że tam musimy się dostać. Może tam porzucam granaty? Może jakiś doleci? To nie jest to takie proste. To i czasami jak się celuje, to się widzi tylko takie malutkie główeczki. Nic konkretnego. Kurde, da... Ej, co jest? Gościu od tyłu? Jak od tyłu? Jak to się stanęło? Niemcy oszukują, respią się na plecach. Dobra, biegnę się chować za drzewa. Tu widzę jeszcze ziomeczka. Odwalałem trochę Rambo. Albo trochę nie. No padajcie Niemcy, no. Ci moi to też tak strzelają od niechcenia. Trochę. Coś tam strzelają, ale tak nie za dużo.
Dobra, to nie jest good good. Dawaj, tutaj wysadzamy to arcydzieło niemieckiej techniki. Niezłe działo. Dobra, mamy to i to jeszcze sobie po apteczki. I lecimy z tematem. Oj! Panie, nie wyskakuj mi tak tutaj. Gra zapisana. Ciekawe dlaczego, bo tu Niemcy tak będą nagle wychylać. O, tutaj od razu czterech. Dwa razy tu for you poproszę. O, jeszcze jeden nawala tam z broni ciężkiej do mnie. Cisza. Jak jest cicho, to znaczy, że jest dobrze. O, nie do końca. Gdzie wybiegniecie, to zaraz wybuchnie. Nie podobają mi się te amerykańskie bronie. Gdybyśmy dostali jakąś snajpę, byłoby najlepiej. Niemiecką. O, uwaga, idą do stodoły. Secure building! Pyk, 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 pyk. Securuję. No, tylko dwóch gości. O, tu jest trochę więcej. Ała. Pyk. O. Gościu będzie mi... Gościu będzie mi zasłaniał, no. To ja tu hety walę eleganckie, a ty mi zasłania. Dobra, good, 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 good. Wszyscy leżą. Coś tu w oknach? Coś w oknach? Nie bardzo. Coś czuję, że na górze siedzą. I siedzą! Siedzą w dużej ilości. Tu jeszcze jeden. I tutaj jeszcze jeden. Dobra, podbieg trochę. Dobra, poszły granaty. Chłopaki lubią zaskakiwać. No, czysto. Dobra, tutaj dokumenty. A tu będziemy strzelać w kolegów. O, niemieckie kolegi idą. Tu, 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 tu nawalamy, żeby nie weszli do budynku. Ała! Dobra, trochę dostałem. Apteczka. Wracamy do nawalania. Dobra, na szczęście idą sami pod celownik. Nie trzeba ich do tego zmuszać. No i udało się. A, jeszcze idą. Nie będą szli falami. No dosłownie. Ło, ale robota. Robota na karabinie nie taka prosta. I co, już? Czy jeszcze będą szli? Hmm, chyba tak. O nie! No kurde, co za cham! Jak się zrespi w tym oknie? Tu jeszcze atakują z tej strony, skubańcy. No i tak znikąd się pojawiają. No pokaż główkę. No dobra, już padł. Każdy murek może być niebezpieczny. Niemiec! Niemiec! Nie wchodzić mi pod celownik, gnoje, no! Bo nie pożyjecie zbyt długo. O, co? Ale mi sprzedał bułę. Ale miałem farta, że to był zaraz safe. Że tam w oknie jest ziomek. Pyk, w oknie leży. Dobra, wywalamy. <gasps> Kurde, co jest? Strzela ktoś. A tutaj jeszcze atakują Niemcy. Co wy robicie? Jeszcze stąd wychodzą! Dobra, jest okej. <laughs> Panika place. Mamy to. Ty, kolejna misja, ale lecimy z tym. Ale to będzie teraz nowa operacja chyba. Bawaria, Alpy, Germany. O, tu będzie ciekawa misja. Ale to już w następnym odcinku, moi drodzy. Ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Wbijajcie też na inne filmy. Na razie, trzymajcie się, hej.